Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus
3, 2, 1. Teraz! Brawo! Brawo! Idealnie!
Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha.
Święta Bożego Narodzenia szczególne dla wszystkich, więc ta atmosfera udziela się. Podpaliliśmy choinkę, ruszył jarmark, trochę atrakcji, piękne koło, więc warto w tym okresie grudniowym przyjść na spacer, spędzić tutaj czas.
Niech tu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Spędzajmy ten czas wszystkim bezpiecznie, bo tego sobie wszyscy życzymy, bo wtedy właśnie ten nasz jarmark świąteczny na rynku będzie miał sens.